Siemanko drodzy widzowie, z tej strony Arrowshrimp. W dzisiejszym filmiku, moi kochani, pokażę Wam, jak zmontowałem cały zestaw akwarystyczny, który zamówiłem w internecie. Przyjechał do mnie na palecie ten zestaw. Składa się on mianowicie z szafki akwariowej, akwarium prostego, akwarium typu float jest oczywiście i ma ono pojemność sto czterdzieści litrów oraz pokrywy L E D-owej z trzema możliwościami ustawienia światła. I to będzie filmik z rozpakowywania, później z montażu, ustawiania akwarium. Opowiem również, jak to wszystko zaaranżowałem, jaką użyłem filtrację i pokrótce opiszę, co i jak zrobiłem, żeby to akwarium miało obecny efekt i oglądajcie zresztą sami. Zapraszam do obejrzenia, oglądajcie do końca. Jeśli Wam się podoba, klikajcie łapki w górę, dajcie suba, piszcie komentarze, bo to jest dla mnie waż-, bardzo ważne. Każda Wasza aktywność mnie motywuje do nagrywania i jest to dla mnie bardzo fajne. Miłego oglądania. Akwarium przyjechało na palecie, już je zdjąłem z palety. Tak wygląda zapakowane akwarium, zabezpieczone dobrze. W czasie transportu nic się na szczęście nie stało, obejrzałem je dokładnie. Opakowujemy. Folia była bardzo mocno poskręcana i było jej dosyć dużo, dlatego bardzo się natrudziłem, żeby ją usunąć, ale w ostateczności się udało. Tadam! I tak wygląda mój nowy bań, większy. Pozostało jeszcze dobrać się do szafki i pokrywy. No z tym mi się na pewno dosyć dużo zeszło.
Pokrywa cała.
To jedziemy dalej. Jak zobaczyłem te wszystkie części szafki, to na początku zastanawiam się, kurna, jak ja to wszystko złożę. Ale na szczęście, na szczęście, krok po kroku udało mi się to zmontować.
Kici, kici, kici. Ty to zawsze mi pomagasz. Wszędzie jesteś, gdy montuję te swoje akwaria. Główna uczestniczka akwariowych projektów, akwarystycznych projektów, Kleonia. Kici, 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 kici. Jest i drugi asystent, Kiwi. Kinio, cieszysz się, że będziesz ze mną nadzorował nad nowym akwarium? Kinio i Hera?
Pozostało jeszcze wyrzucić całą stertę kartonów na śmieci. W końcu jak już to wszystko poszło, nalewamy wodę. Dobrze, że miałem wąż ogrodowy i adapter, żeby podłączyć wąż do kranu. Dzięki temu nie musiałem nosić wiaderek. Tu sprawiło mi to znacznie pracę i było bardzo wygodnie. Taki filtr zawędruje do mojego akwarium, będzie głównym sercem filtracji, ale zobaczcie, moi drodzy widzowie, co ja tam do tego filtra włożę. Tylko złoże ceramiczne będą Biocera Max sześćset i jeszcze Siporax.
Najpierw przed włożeniem ceramiki trzeba ją wypłukać, także płuczę ją, bo woda jest taka mętna i taki osad w niej pływa. No i w ten sposób przygotowaną ceramikę włożyłem do, do filtra, do pojemnika filtra, który w tym wypadku przy filtrze Tetra Turbo ma sześćset mililitrów, więc całkiem sporo. Sporo na bakterie nitryfikacyjne, które tam się rozmnożą i osiedlą. Wszystko zamykamy, wszystko przygotowujemy, składamy filtr, no i filtr wędruje do akwarium, będzie pracował. Po wlaniu wody akwarium prezentuje się w ten sposób. Szyby są takie zaroszone, bo wlałem zimnej wody. Nie pomyślałem. I ta woda będzie musiała się nagrzać do temperatury pokojowej. Ja w swoim baniaku nie, nie planuję wkładać grzałki, dlatego że mam bardzo ciepło w, w domu, dwadzieścia cztery dwadzieścia pięć stopni. I tak to wygląda. Później jeszcze przecierałem szmatką. Planowałem również dolać jeszcze żywej wody z działającego już zbiornika z tego mniejszego akwarium około dwadzieścia procent. Jako dekorację zastosowałem korzenie i łupek drzewiasty. Żwirek, jaki stosowałem, to żwirek o drobnej gradacji, jest to żwirek rzeczny. Wykorzystałem go około dwunastu do czternastu kilo, a z przodu ta plaża to piasek kwarcowy, najdrobniejszy. Posadziłem pierwsze rośliny. Po lewej stronie zbiornika wleciał nurzaniec i po prawej stronie też nurzaniec, chyba azjaty-, azjatika, a za korzeniem z lewej strony kryptokoryna Wendy Green. Do żwirku pod rośliny dałem takie kuleczki nawozowe gliniano-torfowe. Nowa dostawa ciekawych stworzonek. Co to za stworzenia? Tutaj widać, aklimatyzuje powoli zwierzaki. Jak już woreczek osiągnął odpowiednią temperaturę, przełapałem całe towarzystwo do plastikowych pojemników, no i aklimatyzuję wszystkie organizmy, dolewając wody z akwarium, tak żeby się przyzwyczaiły do nowych parametrów. Drodzy widzowie, to moje akwarium prezentuje się w ten właśnie sposób. Jeszcze aranżacja nie jest do końca skończona, dlatego że planuję na pewno dosadzić więcej roślin i jeszcze wpuścić więcej rybek, także na pewno będą jeszcze zmiany ostatecznego wyglądu.
Tak jak widać, z rybek jest pięć poprzednich neonów, które wcześniej wpuściłem z tego małego zbiornika. Dokupiłem jeszcze dwa neonki, także jest teraz siedem. Pływają sobie neonki w ławicy. Rzuca się też w oczy, że są mieczyki, parka mieczyków czerwonych, standardowych. Tutaj samiczka i jeszcze samiec. Samiczka czasami bywa, bywa niemiła dla mojego samca i przegania go. Ma ona temperament swój, ostry temperament. A jak chce wchodzić w zaloty, chce, chce się z nim parzyć, to już, to już jest jak najbardziej dla niego miła i pokojowa. Z rybek to jeszcze są kiryski Adolfa. Na razie dwie sztuki, ale planuję jeszcze dokupić więcej, żeby sobie pływały w stadzie i tworzyły taki fajny efekt. Bo kiryski moim zdaniem lepiej wyglądają, jak jest ich trochę więcej. Od początku myślałem, żeby sobie kupić te kiryski, ale nie mogłem dostać ich w sklepie. Dopiero teraz namierzyłem miejsce, gdzie można je kupić, ale sprzedawca miał tylko dwa egzemplarze, także planuję jeszcze w najbliższych dniach dokupić więcej tych kirysków, na pewno dwa. Nie wiem czy trzy. Teraz nie widać, bo się schowa- schowały, ale w zbiorniku również pływają cudaczki, czyli przyrgi chińskie w ilości dwóch sztuk. Ta klasyczna odmiana, bo jest jeszcze Fin Blue. Na pewno dokupię więcej cudaczków, dlatego że przeczytałem, że jak jest ich więcej, to one bardziej chętnie wychodzą i można je zobaczyć. Głównie widzę je nad ranem i wieczorami, a naj, naj, najczęściej są widoczne, gdy jeszcze światło się nie zapali, gdy jest ciemno w zbiorniku. I cóż tu jeszcze tutaj mamy ze zwierząt? Ze zwierzaków mamy jeszcze ślimaki, ślimaki zebry. Tutaj siedzi sobie na korzeniu, bardzo duża sztuka, już dorosła. O, w tym miejscu są jeszcze na tym małym korzeniu dwa ślimaczki. Bardzo fajne ślimaki. Nie dość, że mają atrakcyjny wygląd, to dobrze zżerają glony czy też okrzemki. Już trochę miałem okrzemków w akwarium. Trochę mi zostało, ale część ślimaki właśnie zeżarły. Także zrobiły swoją robotę i posprzątały mi fajnie.
Jeszcze ze zwierzaków. Tutaj poczekajcie, przygotuję sobie na, żeby opcję śledzenia, bo teraz nagrywam gimbalem. Jeszcze ze zwierzaków są dwie żabki, dwa karliki szponiaste w odmianie klasycznej. Planuję jeszcze dokupić jedną żabkę w wersji gold, taką złotą. Jak będzie więcej żabek, to chętniej będą wychodziły, będą bardziej pozowały. Nigdy w swojej karierze, że tak powiem, akwarystycznej nie miałem żabek. Wcześniej jakoś byłem niechętny do nich, ale żona z córką mnie namówiły, także jest dodatkowy pretekst, żeby one czasem usiadły i poobserwowały sobie tutaj akwarium, bo nie do końca się tymi interesują. No i wyszła przyrga. Zaznaczę ją, momencik. Tu jest przyrga. Przyrga chińska, jednak zapozowała. O, i uciekła. Chwilę była i tyle po niej było. Tyle ją widzieliśmy. Może jeszcze kiedyś wyjdzie. Może jeszcze dzisiaj wyjdzie, ale na razie. I teraz cały zbiornik. Tak się prezentuje akwarium. I przybliżmy trochę. Drugi kirysek wypłynął. Razem sobie buszują po dnie ryski. Także tak się prezentuje moje większe akwarium, sto czterdzieści litrów. Niedługo zamierzam wybrać się do sklepu akwarystycznego i dokupić więcej rybek. Zobaczycie, jakie to będą rybki, śledźcie mój kanał. Jeśli podobają się moje filmy, to zapraszam do polubień. Proszę napisać komentarz, swoją opinię.